Cześć kochane osoby spod znaku wagi, witam serdecznie, zapraszam Was na horoskop walentynkowy. Zobaczymy, jak będzie przebiegać ten czas, czego możecie się spodziewać i czego unikać tak naprawdę. Życzę Wam w związku z tym cudownych walentynek, pełnych radości, miłości, spełnienia, serdeczności, no i tego, żebyście nie czuli się samotni, nawet jeśli będziecie z kimś. Mówię, to też jest bardzo istotne. Tak więc bawcie się, cieszcie, spełniajcie oczekiwania własne i kogoś. Zobaczmy zatem karty. Jakie będą to walentynki? 9 denarów, Giermek buław i król mieczy. Czego unikać? 5 pucharów. Bardzo ciekawe, bo tutaj już była ta piątka pucharowa. Za chwilę dojdziemy do niej. Jaki to będzie czas? Tutaj pierwsza karta trochę egoistyczna, tak jakbyśmy troszkę wybrzydzali. No, będzie komfortowo, miło, oczywiście. Giermek buław dynamicznie potem. No i król mieczy. Uważajmy na trudne tematy, tak, na obietnice. I tu tak jakby męska energia troszeczkę tak z tej wzniosłości troszeczkę miała tutaj troszeczkę obciąć te skrzydła, tak? To gdzieś tam troszeczkę tak spłycieje, tak będzie bardziej surowo ten król mieczy. Początkowo dobrze, bo komfort będzie, tak? Potem właśnie dynamicznie, radośnie, taka dobra nowa energia, możemy pójść w jakieś inne miejsce, możemy coś nowego jeszcze zrobić w trakcie, ale potem już tak będzie troszkę bardziej surowie, poważniej. Cokolwiek będzie się działo, czego unikamy? Nie bierzmy pewnych rzeczy do siebie, nie bądźmy zbyt surowi dla siebie i tu poczucie winy, tak? No nie wiem, powiedziałem coś nie tak, tak mi się wydaje, tak? I my przejaskrawiamy tą energię, nie jesteśmy zadowoleni z siebie, epatujemy tą negatywną energią, wręcz dołujemy. Nie dołujmy się, nawet jeśli coś palniemy, bo tutaj początkowa energia może być taka energia wybrzydzania, tak? Czyli, że a to nie, no to pójdźmy gdzieś indziej, dobra, potem się niby będziemy bawić, no ale potem na końcu może być tak, że jednak ktoś nas surowo oceni i my pomyślimy, no tak, to moja wina, bo ja chciałam tu iść, chciałem coś takiego zrobić, to moja wina, tak? A to nie jest żadna twoja wina, unikamy tego i staramy się zrozumieć, że jakby jeszcze możemy coś zrobić, naprawić i nic takiego się właściwie nie stało. Tak więc jeszcze raz szczęśliwych walentynek, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Przechodząc do znaku Skorpiona. Witam serdecznie, drogie skorpiony.
Cieszę się, że jesteście. Zapraszam Was oczywiście na horoskop walentynkowy. Życzę Wam w związku z tym cudownych walentynek, radości, miłości, no, miło spędzonego czasu z ukochaną, wspaniałą osobą. No i żebyście tutaj czuli się szczęśliwi. To jest najważniejsze, najistotniejsze. A jakie karty? Już patrzymy. Już patrzymy dla Was, jakie będą to walentynki. As mieczy, król buław i 3 buławy. Czego unikać? 7 buław. Bardzo ciekawe karty. Począteczek, as mieczy, nowa energia, nowe pomysły, trochę jakaś ważna rozmowa może być przed tym, tak? Potem decyzja męska, mężczyzna nada ton, nowy aspekt i zadowolenie, spełnienie, podróż, ruch, pójście w miejsce takie fajne, rekreacja, spokój, restauracja, miło spędzanie czasu, czyli końcówka cudowna. A czego unikamy? No unikamy konfliktów, zmagań, ale też osaczania. Nie dajmy się osaczyć, nie dajmy sobie wejść na głowę, ale też nie róbmy pewnych rzeczy, też starajmy się po prostu być tutaj kompromisowi, ale nie konfliktowi, co jest naprawdę ważnym aspektem, czyli nie walczmy, nie zmagajmy się, nie przepychajmy. Tu nawet bym powiedziała, że ta energia męska, niech ona sobie podziała, tak? Uważajmy, bo możemy się na początku pokłócić, czy właśnie spiąć, czy coś nastąpi, jakaś zmiana i trzeba będzie się dostosować, ale jeśli się dostosujemy, będziemy korzystnie wypadać w tej rozgrywce. Więc działajcie jeszcze raz, wesołych walentynek, pozdrawiam i idziemy dalej do osób spod znaku Strzelca. Tym razem witam serdecznie, drogie Strzelce. Cieszę się, że jesteście. Drogie Strzelce, zapraszam Was oczywiście na horoskop walentynkowy. Zobaczmy, jak one będą przebiegały, czego możecie się spodziewać. W związku z tym życzę Wam cudownych walentynek, pełnych miłości, radości, jakichś małych podarków, ale i przede wszystkim cudownej atmosfery, byście się bawili i otaczani byli miłością i mogli kochać po prostu. Tego Wam życzę. A jaka energia? Jakie to walentynki? Król buław, karta śmierci i koło fortuny. Czego unikamy? Giermek pucharów. I tak, idzie zmiana, tak, początek będzie narzucony przez drugą osobę. Będzie nam się wydawało, że coś idzie spadkowo, ale zmiana będzie na pozytyw. Czyli na początku może być tak, nie, nie spotkamy się, nie będzie nic, tak. Ktoś może nam wyznaczyć energię na nie. A tu się okaże, że jednak się spotkacie i będziecie celebrować niezwykle to wydarzenie. Tak więc tu energia początkowa, męska albo dominującej osoby, która nagle zmieni tryby.
I te plany i tak się i tak zmienią, doprowadzą do tego, że się spotkacie, będziecie się dobrze bawić. A giermek pucharowy, specyficzna karta, bo ona w sumie nie ma negatywów. Giermek pucharowy to tutaj uważajmy, byśmy nie zachowali się zbyt szczenięco, dziecięco, tak, w jakimś sensie unikajmy tego, tak. Bądźmy konkretni, zdecydowani, silni, tak, ale unikajmy właśnie takiej dziecięcej, zbyt delikatnej energii i byśmy nie od razu czegoś nowego, szybko nowego nie wprowadzali też, bo to jest takie od początku troszeczkę. Tak więc dajmy się zaprosić, dajmy się poprowadzić. W jakimś sensie to jest dosyć ważne. Tak więc trzymajcie się, szczęśliwych walentynek. Pozdrawiam, hej.